Śrutowniki ADRAF, niezawodność i wydajność w ofercie RADMASZ. Firma RADMASZ dostarcza profesjonalne śrutowniki marki ADRAF, które są niezastąpionym rozwiązaniem w produkcji pasz. Dlaczego warto wybrać śrutowniki ADRAF z oferty RADMASZ? Wydajność. Śrutowniki o mocy siedem i pół kilowata i jedenaście kilowatów umożliwiają szybkie i efektywne rozdrabnianie ziaren zbóż, gwarantując wysoką jakość śruty. Wszechstronność. Zdolność do automatycznego zasysania ziarna, rozdrabniania i tłoczenia go bezpośrednio do mieszalnika pasz to oszczędność czasu i wysiłku. Standardowe wyposażenie śrutowników ADRAF. Ssawa pięć metrów węża ssącego oraz trzy metry węża tłoczącego, zapewniające elastyczność i wygodę użytkowania. System ochronny. Magnesy wyłapujące drobne elementy metalowe, amperomierz i wyłącznik termiczny skutecznie chronią urządzenie przed uszkodzeniami. Zainwestuj w niezawodność i wydajność, wybierz śrutowniki ADRAF z oferty RADMASZ.